This is it, Marines! Let's get 'em!
Witajcie widzowie, tu Denius1 i nagrywam Call of Duty Black Ops 2 Multiplayer. Jak widzicie, miała się niby... Miała niby. Mówiłem, że pojawi się prawdopodobnie nowa seria na moim kanale. Tak, tak będzie. Kurczę. Pojawi się, obiecuję wam. Tylko, że pomyślałem, kurczę, skoro filmik na ten konkurs ma być 10-minutowy, a nie z całością, z intrem i w ogóle, to nagram coś krótszego. Ach, tego zabiję. Że nagram coś krótszego. Pomyślałem sobie o multi. Nie? Więc nagrywam, no, jedną partyjkę z multi. Jak widzicie. Bardzo was chciałem poinformować właśnie o tych dwóch sprawach. No jedną już im mówię, że na pewno pojawi się nowa seria z nowej gry. Jakieś. To nie będzie multi <laughs> właśnie, Kala. Mam już. Kurczę. No i zabity. Jak widzicie, tak trochę cienko mi idzie. Nie grałem chyba z 3 tygodnie już tą grę. A dobra. I teraz ta druga sprawa. Pojawi się jeszcze seria z Minecrafta. Dwie właściwie serie z Minecrafta. Jedna to będzie z moim takim kolegą, z którym jeszcze nigdy nie nagrywałem. A ja, to będzie raczej seria parkourowa. Albo hardcore. A to się jeszcze zobaczy. A druga seria to będzie... No tylko ja, to będzie taki... Na singlu będę sobie sam ze sobą grał. A nie za ciekawe to na pewno nie będzie. Czy przegrywamy. Ale no, lepsza taka seria niż żadna. No wiadomo, co będę robił na singlu, no to to jest raczej logiczne. I jeszcze tak myślę między hardcorem a survivalem, więc no wiadomo. Jeszcze teraz tak.
Ach, dorwał mnie. <clears throat> A do tej serii z nowej gry, przepraszam, te się zdarza. Za serię z nowej gry to będzie gra... No mam 5 gier do wyboru, tak szczerze u siebie. Widzieliście to? To był bombard czysty. Tutaj mina, tu flash. Ja nie mogę. Dostał od kogoś. A jakie staty? 6-7, no to źle. Myślałem, że będzie gorzej. Nie. No gorzej jest na 100%, no bo wcześniej jak grałem, to miałem stat na przykład 24, 10, 12, 5 albo 2. No różnie, ale aż tak cienko mi nie szło. Na pewno. Jak widzicie, wiecie już, na co jest ten filmik, no oczywiście, że na ten konkurs. Fu. No to nie będzie długi, bo nie może być długi. Jeśli ktoś oglądał od Tivolta, od Roya albo od Huśka o tym właśnie konkursie, no to wie, jaki filmik musi być, jeśli bierze udział. Szczerze polecam wziąć w tym udział. No po prostu, no. Dostaniesz jakąś dobrą nagrodę. Jak ci się, nawet za sam formularz już jest gra. Więc lepiej spróbować niż potem narzekać, że się nie spróbowało. A, dostałem. Znaczy filmik powinien być dobry. Może dostanę się chociaż do tego drugiego etapu. Mam szansę, chociaż dostanę, zobaczy się. Kurczę. Ale tak nie wiem dalej, kogo bym chciał, żeby mnie kto oceniał. Nie wiem, nie mam pomysłu, kto by mnie mógł oceniać, ale to się jeszcze zobaczy. Nie. A, dwa trupy były. Jestem pewien, że były dwa trupy. Podwójne! No, widzieliście. Jednego z noża, drugiego... A, głupi pomysł, głupi pomysł. Pyk! Nawet myślałem, że się zranię. Ilu? A widzicie w ogóle, że mam 41, więc nie nagrywam od pierwszego. Bo widać, że już mam zupełnie inną broń. Może broń nie jest najlepsza, ale lepsza taka niż żadna. Nie mogę pewnie zginął od siebie. Ja mam już 41 level tutaj. Na multiku Black Opsa. O! 42. Wow, na wizji od razu zostałem następny level. To mi się udało. To się, wiecie jak to się nazywa? Szczęście. Takie byle jakie, ale szczęście. O, o, o! Zniszczyć, zniszczyć ładnie. Ktoś miał serię. Ale tak to raczej przegramy.
Kurczę, myślałem, że tędy wbiegł. Jest tutaj, jeśli ktoś gra jeszcze z moich widzów Black Ops na multiku, to jest tutaj chyba taka... Tak, nie wiem, bug albo coś, że jak klękasz, kładziesz się, to wtedy taka mina właśnie, taką jak ja mam, to jest Semex chyba, nie wiem dokładnie, już nie pamiętam. Jak coś napiszę najwyżej w opisie, jak się pomyliłem. Kurczę, przegraliśmy. To jak się położysz, to wtedy nie tracisz życia. No, nie giniesz. A nie, bo jak stoisz, to zawsze zginiesz od tej miny. Chyba tak jest właśnie. Ale nie jestem tak pewien. Szkoda, że przegraliśmy. Ej, ja tam byłem chyba na tyle za tym kolesiem. O, mi się coś mylił. Nie, chyba nie. Szkoda, że przegraliśmy, ale... No, ale chociaż starałem się. Starałem się. Dobra, to takie mało ważne. To potem sobie odblokuję, będę chciał. Dobra, no to tyle. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli możecie, dodajcie łapkę w górę, jeśli się podobało. A jeśli nie, to nie wiem, co zrobicie, co chcecie. To wy decydujecie. No to dziękuję za obejrzenie. Nara, pozdrawiam. Na.